Cmentarz wojenny nr 169 w Łowczowie jest austriackim cmentarzem z I wojny światowej zaprojektowany przez Heinricha Scholza. Jest to niewielki cmentarz o wymiarach około 10 metrów razy 7, założony na planie wydłużonego prostokąta i ogrodzony betonowymi słupkami połączonymi płotem żelaznych prętów. Wejście zamykane jest dwuskrzydłową żelazną furtką. Główny element cmentarza stanowi wysoki żelazny krzyż z glorią w owalnej ramie na skrzyżowaniu ramion. Ramiona krzyża są spięte prętami w kształcie łuku. Krzyż osadzony jest na wysokim, stopniowanym betonowym cokole z wyrytymi datami 1914-1915. Na cmentarzu znajdują się nagrobki w formie betonowych stel o ściętych narożach z nałożonym na lico małymi żeliwnymi krzyżem lotaryńskim lub żeliwnym krzyżem maltańskim z motywem wieńca laurowego. A to krzyż lotaryński. Groby rozmieszczone są równolegle do dłuższej osi cmentarza po obu stronach alejki prowadzącej od wejścia do pomnika. W jednym grobie zbiorowym i w 22 pojedynczych pochowano tu 16 żołnierzy austro-węgierskich i 12 rosyjskich poległych w latach 1914-15. Znane są nazwiska 14 pochowanych. Cmentarz na obecną chwilę, lipiec 2022 rok, wymaga remontu. Cmentarz znajduje się przy drodze wiodącej z Tuchowa do Łowczówka.